Już w godzinach przedpołudniowych przed remizą OSP grała orkiestra dęta, informując mieszkańców Wolsztyna o wielkim święcie strażackim, jakim jest uroczystość 135-lecia Ochotniczej Straży Pożarnej. O godzinie 11 nastąpił uroczysty przemarsz ulicą Roberta Kocha do kościoła na mszę świętą, gdzie ksiądz proboszcz Piotr Markiewicz dokonał poświęcenia sztandaru. Dalszą część uroczystości kontynuowano w restauracji Kaukaska, gdzie w obecności sztandarów i zaproszonych delegacji odbyło się spotkanie z władzami i zaproszonymi gośćmi, którymi byli m.in. kierownik Urzędu Rejonowego pan Adam Borowicz, przedstawiciel wojewody poznańskiego, szef Wojewódzkiego Inspektoratu OC dr pułkownik Jerzy Baryłowski, naczelnik Wydziału Spraw Obywatelskich pani Jadwiga Lotka, dyrektor Biura Zarządu Wojewódzkiego Związku OSP w Zielonej Górze pani Elżbieta Polak, przedstawiciel komendanta wojewódzkiego PSP w Zielonej Górze, dyrektor Biura Zarządu pan Marian Puziak. Po powitaniu gości prezes jednostki OSP w Wolsztynie druh Jerzy Krysmalski przypomniał bogatą historię i tradycję naszej jednostki. Potem nastąpił akt najbardziej uroczysty, gdyż wręczono odznaczenia. I tak, postanowieniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczono Złotym Krzyżem Zasługi druha Edmunda Przybyłę. Złote medale za zasługi dla pożarnictwa otrzymali druhowie Jerzy Krysmalski, Stefan Palicki, Alfons Strzelczak oraz Zygmunt Walkowiak. Natomiast srebrne medale otrzymali druhowie Stefan Przątka i Jan Zboralski. Odznakę honorową za zasługi w rozwoju województwa zielonogórskiego otrzymał druh Krzysztof Waluk. W imieniu odznaczonych podziękował druh Edmund Przybyła. W następnym punkcie spotkania przewidziano wystąpienia gości i tu nastąpiły słowa uznania, słowa podziękowania oraz życzenia. Całość zakończono uroczystym obiadem, a wieczorem jubilaci i ich rodziny spotkali się na biesiadzie strażackiej na terenie skansenu. Za ratowanie życia, mienia i zdrowia społeczności lokalnej i my w imieniu mieszkańców Wolsztyna życzymy dalszych lat pomyślności i oby było w nich jak najmniej wyjazdów do pożaru.
200 lat, niech żyje, żyje nam. 200 200 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje.